Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr z tej strony. I mam do Was takie pytanie. Czy wiecie, jaki jest najbardziej wyczekiwany taki projekt na kosmosie? Wiele osób na niego czeka. Także nie będę Wam tutaj ogólnie mówił co i który to projekt kombinował, kręcił. Mówię od razu, chodzi o Evmos. Evmos już mamy stronę, gdzie możemy się dowiedzieć, ile tego airdropa zgarniemy. Także zaraz podłączę sobie Connect Wallet zrobię. Są dwie opcje tutaj, tak jak już wcześniejsze filmiki oglądaliście, to tam sporo można było, snapshot był o wiele wcześniej i sporo można było zyskać od strony na przykład i Kosmosa, i od strony Ethereum. I zaraz sobie tutaj sprawdzimy co i jak. Także strona fajnie dość wygląda. Na początku Mission Control i teraz obecnie możemy tylko sprawdzić, gdzie, ile możemy, ile tego airdropa nam się należy z tego Drop. I tutaj nawet jest jeszcze, widzę, że jeszcze nawet dodali stronę, żeby można było sobie poczytać, za co i gdzie się to dostawało. Czyli to było Atom, Osmo, Ethereum, Airdrop, Stimulus Check. Czyli można sobie sprawdzić, co i za co się dostawało. Ten artykuł to już chyba był, tak, za płynności, za Ion Holderów, ABC Token Transfer i wiele, wiele innych. Od Ethereum za Uniswapa, Aave, SushiSwap, Compound, Curve, OpenSea, Gnosis, MetaMask Swap, ENS, DAI. Czyli jeżeli ktoś używa po prostu tych platform, to też można było za Ethereum to zgarnąć. Także tu nie będę już dalej pokazywał co i jak. Sprawdzimy, ile mi się należy. Oto Connect Wallet. Ja sobie wybieram Keplr. I wam po prostu poprosi was o potwierdzenie dwa razy, żeby połączyć z portfelem Keplr. 631 sztuk. To jakoś ma być niebawem do odebrania całkowicie. Na Kosmosa to ewentualnie zapłacimy może delikatną transakcję. Jeżeli to będzie trafiało na przykład na Kosmos, na Keplr. I jeszcze można sobie sprawdzić, Disconnect i Connect Wallet MetaMask. I MetaMask, no niewiele mi tutaj akurat z tego MetaMaska, dosłownie co teraz mam w tej chwili podpiętego, to tylko 7 sztuk. Nawet nie wiem, czy będzie mi się opłacało go odebrać, ale muszę jeszcze sprawdzić dwa portfele, które mam metamaskowe, bo może tam coś więcej robiłem i może mi się coś należy. Także to jest długo wyczekiwany projekt i jak śledziliście wcześniejsze filmiki, to mówiłem, że sporo projektów czeka na ten projekt, bo chcą też dawać airdropy. I to będą airdropy od jakichś projektów plus Evmos. Także czekamy na następne rozgrywki airdropowe dla nas i będziemy działać. Także wiem, że już z dwa albo trzy projekty, jak dobrze pamiętam, są już zaangażowane w to, jeżeli chodzi o airdropy, jeżeli Evmos się odpali. Także czekamy. Taki krótki newsik na start i jeszcze później jak, bo w sumie niedawno wstałem po nocce i później jeżeli siądę, odbiorę dzieciaki, siądę sobie na kompa, to jeszcze poszukam sobie więcej informacji dla Was ciekawych, jeżeli coś jest ogólnie dostępnego. Popatrzę sobie, co jest godne uwagi. Także trzymajcie się i do zobaczyska.